O tym, że gaz jest doskonały do kuchni i do ogrzewania, wszyscy naturalnie wiedzą, nie budzi to żadnej sensacji, ale taki napis na drzwiach samochodu jest już niecodzienny. I rzeczywiście taka sytuacja, że samochód jedzie na gaz, jest wspaniałą alternatywą ropy naftowej i istnieje w Polsce projekt, program stworzenia do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku pięciu tysięcy przystosowanych pojazdów do zasilania właśnie gazem. I
No wiesz, ja tylko <laughs> nie wiem po co, no bo stacja, która może napełnić sprężonym gazem butlę tego samochodu, jest jedna w Polsce, w Gliwicach, prawda? A budowa nowej stacji, no to dobre dziesięć lat.
Więc na oba pytania jest taka, taka odpowiedź. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku było w Polsce siedemnaście takich stacji, umarły śmiercią naturalną, ponieważ było dostatecznie dużo benzyny. Natomiast wiadomo, co się dzieje z benzynami silnikowymi, że jest ich szalenie mało, że ropy naftowej więcej też nie będzie i to jest po prostu alternatywa. A co więcej, bardzo ciekawa, dlatego że przecież przerabiając ropę naftową na benzyny silnikowe, efektywność takiego procesu wynosi dwadzieścia do trzydziestu procent. Gaz w żadnej przeróbki nie wymaga. Bierze się go z gazociągu, nabija do butli i jedzie. Efektywność sto procent.
No, bierze się z, gazie, z gazociągu, nabija do butli. Słuchaj, ty wiesz na przykład o tym, że wartość opałowa tego gazu, powiedzmy jego walory energetyczne jest taka, że zastąpienie jednego litra benzyny wymagałoby zużycia jednego metra sześciennego, z grubsza biorąc, gazu ziemnego. No, w związku z tym, no powiedzmy dziesięć litrów to jest dziesięć metrów sześciennych, no kawał, <laughs> prawda, takiego studia. Można sprężyć? Jasne. Powiedzmy, że mamy stację. I co? I powiedzmy w zbiorze takich butli jak w tej instalacji, no mamy do dyspozycji, proszę ciebie, energii na przejechanie, a, powiedzmy stu kilometrów. No popatrz, popatrz jaki rachunek. A na dodatek, na dodatek przecież ten gaz tak naprawdę nie wisi w powietrzu, prawda? Nie siedzi w gazociągach jeszcze w postaci sprężonej, bo zanim tam się znajdzie, trzeba go znaleźć i wydobyć.
Połowa dwudziestego wieku. Geologiczne ślady prowadzą poszukiwaczy na zachód Europy. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty i pierwsze wielkie odkrycie w Holandii. Ogromne pole, nie ropy, gazu. I to akurat w miejscu, gdzie był potrzebny.
Reserves that could replace town and transform the energy future.
Kilka lat temu jeszcze większe pole gazowe odkryte zostaje na surowym Morzu Północnym.
They decided to bring it ashore.
Kolosalne rezerwy. Dla Wielkiej Brytanii była to szansa na zastąpienie gazu miejskiego i zmianę energetycznej przyszłości.
For the first time, engineers began to impose their will on the stubborn North Sea.
Wystarczyło tylko stworzyć system transportu gazu na brzeg. Po raz pierwszy inżynierowie naftowi stanęli przed zadaniem nakłucia dna szalonego morza.
The production platform fixed to the seabed. Miles of subsea pipelines trailed from field to shore.
Pod falami zamocowano do dna eksploatacyjne zbiorniki, a podwodne rurociągi pobiegły w stronę brzegu.
But the North Sea does not lose the greatest.
A morze robiło wszystko, co się da na brzeg.
On land, more pipes feed gas from the North Sea into the existing network of town gas pipelines to millions of homes and factories.
Na lądzie ułożono jeszcze więcej rur. Wszystko po to, by gaz z morza skierować do istniejącej już sieci gazu miejskiego. Do fabryk i do milionów mieszkań.
With evangelical fervor, the whole nation was quickly converted from town gas to North Sea natural gas.
I nawet bez specjalnego bólu cały spory przecież kraj został szybko przyłączony z gazu miejskiego na północnomorski gaz ziemny.
Almost overnight, town gas became the fuel of the past.
I dosłownie w ciągu jednej doby gaz miejski ulotnił się w przeszłość.
The last few puffs flared off unwanted.
Kilka ulicznych widokowych palników wypaliło go do reszty.
Natural gas clean, convenient, efficient.
Tak nadszedł gaz naturalny, czysty, wygodny, wydajny.
Niezwykle w sumie prosta przeróbka w bagażniku, dwie butle nabite gazem ziemnym pod ciśnieniem dwustu atmosfer, a cała reszta sprowadza się do tego, że w kabinie kierowcy jest niewielki przełącznik, dzięki któremu przechodzi się z zasilania benzyną na zasilanie gazem. Dodatkowo jedynym uzupełnieniem jest wskaźnik naładowania butli. W tej chwili są obie pełne, ciśnienie dwieście atmosfer. Przewody, które doprowadzają gaz z butli, cienkie z specjalnego metalu i pod maską drobne uzupełnienia tradycyjnej instalacji. Przede wszystkim Dwa zawory, jeden z nich umożliwia napełnianie butli gazem w takiej specjalnej stacji sprężania, czyli coś w rodzaju stacji benzynowej. Następnie gaz trafia do reduktora. Jest to spowodowane tym, że te dwieście atmosfer ciśnienia należy obniżyć teraz w dwóch lub trzech stopniach do ciśnienia normalnego, a nawet pewnego podciśnienia, bo inaczej tym przewodem gaz nie popłynąłby do gaźnika. Po drodze jeszcze jedno drobne urządzenie, mianowicie mieszalnik, który pozwala na połączenie gazu z powietrzem. Tak jak benzyna musi zmieszać się z powietrzem, tak samo i gaz. I to jest właściwie wszystko. Wystarczy teraz przełączyć tę manetkę, która jest wewnątrz kabiny i jechać na gaz. To ma dodatkowo jeszcze tę zaletę, panie kolego, że gaz jest paliwem wysokooktanowym, sto siedem sto dziesięć oktanów, że bardzo łatwo się spala i co najważniejsze, bardzo czysto. Nie ma tego charakterystycznego zapachu spalin benzyn silnikowych, jest zdrowy dla środowiska.
No ale trochę tam jest, no wiesz, węglowodory, więc tlenek węgla jest, yy, powiedzmy temperatura spalania, więc tlenki azotu i tak dalej, i tak dalej. Ale fakt faktem jest zdecydowanie czystszy. Wąchałem sam tę rurę. Ale ciągle jest ta ciemna strona medalu. No słuchaj, paliwo w czym się przewozi? No, można instalować takie butle. To jest tradycyjna butla do gazów technicznych, prawda? Te dwieście atmosfer, proszę ciebie. Ty wiesz, na każdy litr gazu zawartego tutaj przypada dwa kilogramy tary opakowania. Oczywiście można robić butle specjalne, na przykład takie jak ta. Jest ona już zdecydowanie lżejsza. No wchodzi tutaj te dziesięć metrów sześciennych, prawda? To jest, z tego można zrobić tę setkę kilometrów, o której mówiłem, a jak butli więcej, to i więcej. Ale było nie było, swoje siedemdziesiąt kilogramów prawie to w dalszym ciągu posiada. No, w dalszym ciągu oczywiście można myśleć także o innych materiałach i wykorzystuje się inne materiały. O, na przykład robi się butle z stopów y, opartych na aluminium, z duralu. No, schodzi się ładnie do czterdziestu paru kilogramów na butlę, prawda? Myśli się o rewolucyjnych, kosmicznych technologiach, to znaczy takie materiały zbrojone, prawda? Metal, włókno węglowe i tak dalej. I schodzi powiedzmy do dwudziestu kilku kilogramów, co w dalszym ciągu nie zmienia, nie mówię o cenie, ale w dalszym ciągu nie zmienia to faktu, że ów pojazd na gaz praktycznie jest pojazdem do przewożenia materiału pędnego, no.
No to można oczywiście i tak opowiadać, a można i powiedzieć inaczej, że w takim na przykład żuku, który może przewozić około dziewięćset kilogramów ładunku, jeżeli nawet dwieście kilogramów zabiorą butlę, to na przykład całą skrzynię można do pełna załadować pieczywem i będzie wykorzystana w pełni przestrzeń ładunkowa.
No bo pieczywo leciutkie, no.
No zgoda, ale przecież nie mówimy, że gaz jest dobrym źródłem na zasilania każdego samochodu. Jest to oczywiście transport lokalny i oczywiście do specyficznych celów, ale pozwoli uruchomić prawdopodobnie tysiące samochodów, które stoją dzisiaj. Ale niezależnie od tego, jeżeli się nie podoba ta technologia nabijania, napełniania butli sprężonym gazem ziemnym, to można zrobić coś, co będzie na pewno wydajniejsze, choć nie ukrywam, że i droższe.
No nie podoba się, bo za mało, za mało wchodzi, no po prostu.
Można po prostu gaz skraplać.
Gaz stał się surowcem, który podróżuje po całym globie. Europę zasilają gazociągi z Holandii spod dna Morza Północnego. Olbrzymie ilości gazu płyną z Syberii.